Za tę tragedię środowisko polityczne Donalda Tuska oskarża Prawo i Sprawiedliwość, a dziś premier Donald Tusk mówi o prawie i o sprawiedliwości, które mają dosięgnąć Zbigniewa Ziobrę.
Jeśli prokuratura, a później sąd uznają, że Ziobro ma siedzieć, to będzie siedział. Jeśli będą musieli badać te sprawy 10 lat, to będą badali 10 lat. I politykom nic do tego. Na tym polega Prawo i Sprawiedliwość.
Tyle, że nawet eksperci prawa nie wierzą w sprawiedliwe procesy Zbigniewa Ziobry.
A jakie on ma widoki na przyzwoity proces? Dlatego nie ma, że w jego sprawie już się, że tak powiem, rozstrzygnięcie ukształtowało, wydał je prezes Rady Ministrów, dlatego że mamy do czynienia z tymi działaniami w obrębie sądownictwa, które podporządkowują je rządowi, no w szczególności dotyczącymi tej sprawy losowego przydziału spraw.
Upolitycznione Stowarzyszenie Sędziowskie Themis krytykuje słowa znanego konstytucjonalisty, twierdząc, że sprzeniewierzył się złożonemu w przeszłości ślubowaniu doktorskiemu i stał się pracownikiem nauki na usługach polityków, bo jak widać w tej sprawie nie wolno mówić prawdy. Represje władzy wkrótce mogą dotknąć także zwykłych obywateli, twierdzi Marcin Romanowski, który jako pierwszy Polak po 1989 roku uzyskał azyl polityczny.
Jeżeli raz stracimy tę wolność, jeżeli raz zostanie już zlikwidowana opozycja, opozycjoniści, którzy mogą odsunąć reżim od władzy, jeżeli zostanie wprowadzona cenzura, to wszystko łącznie tworzy jeden system, który się domyka i który będzie prędzej czy później dotykał każdego.
The left-wing government is in Poland
Lewicowy rząd w Polsce nie szanuje zasad praworządności i w zasadzie prowadzi polityczną i prawną wojnę przeciwko byłemu rządowi, przeciwko członkom byłego rządu Prawa i Sprawiedliwości.
does not respect the rule of law and basically is waging a political and legal war against the
Od lipca niszczenie praworządności zaostrzyło się, gdy stanowisko ministra sprawiedliwości objął WaldemarŻurek.
Minister Adam Bodnar był o wiele bardziej powściągliwy i stawiał raczej na zmiany systemowe, do których potrzebny był współpracujący prezydent. Nie udało się. Podpis prezydenta jest niemożliwy, więc sięgnąłem po człowieka z innym temperamentem, który będzie szedł w ramach prawa, ale krótszymi ścieżkami.
Tyle, że krótszych ścieżek nie ma. Pomijanie prezydenta na drodze legislacyjnej to jawne łamanie prawa. A przecież minister sprawiedliwości WaldemarŻurek ustawy chce zmieniać aktami niższych rzędów, rozporządzeniami.
Takie państwo, gdzie się kwestionuje rolę głowy państwa, gdzie się w sposób, powiedziałabym, kpiący, żałosny, niekiedy wręcz dziecinny, usiłuje potraktować głowę państwa, to jest państwo słabe.
Łamanie prawa przyspiesza, a zamykanie opozycji w areszcie i polityczne pokazowe procesy mogą dopiero się rozpocząć.